Aha. Siedzę w domu za oknem, szary kapie deszcz, obmywa te szare klatki na katarzis, może ja się załapię też. Myślami trafię gdzieś, gdzie zamazane tło, moja pamięć oświetli mi jak fotografię flash. Był czas, kiedy byłem pewien, czego chcę, a nie było w tym niczego, co tu teraz jest. Bo choć plany masz na alles klar, to często wyimaginowany świat jak awatar. To stara śpiewka, ale czemu nabieram się na nią stale, choć nie wiem, jak się staram przestać. I gonię za czymś za wszelką cenę, a kiedy to dostanę, przestaje to być fenomenem. To samo będzie nową wiosną, to prosta ekonomia, potrzeby zaspokojone rosną. Czasami nawet nie wiem, dokąd spieszę i przed oczami widzę flesze, tylko flesze.
Życie widzę je jak krótkie flesze. Zbyt szybko mijam je, zbyt szybko mijam każdy dzień. Uciekają mi te fotografie chwil i biegnę po nie, biegnę do nich, chcę zatrzymać ten czas.
Życie pędzi jak kolorowych aut ślady na długo naświetlanych fotach autostrady. Ta tyle pali co Testarossa Ferrari. Ja nie chcę być za stary na cash, żeby wydać go. Skumałeś? Życie dużo zabiera teraz jak nie masz, a gdy w końcu masz, niebawem cię zabiera ziemia. I to nie jest spoko, ale spoko, że życie jest niekoniecznie flotą. Ono też jest po to, żeby za gnoja grać w kopa do piłką w pięciu, gdy zachodzące słońce płonie na widnokręgu. Za parę lat w tym samym gronie na piwko w kręgu, gdy w kieszeni miałeś tylko tych kilka dzięgów. Dziś w biegu za nimi czas tracę i boję się tak jak każdy facet, że spojrzę wstecz, kiedy mi stuknie 40 jesień, ale przed oczami zobaczę flesze, tylko flesze.
Życie widzę je jak krótkie flesze. Zbyt szybko mijam je, zbyt szybko mijam każdy dzień. Uciekają mi te fotografie chwil i biegnę po nie, biegnę do nich, chcę zatrzymać ten czas.
Reagowałem spontanicznie na każdy sukces, jakbym miała ADHD. A kiedy patrzę tam wstecz, ledwo uśmiecham się. Życie powinno powiedzieć mi I.O.U, bo zamiast uśmiechu dostałem slideshow. Nie robiłem wielu zdjęć, to źle, bo w pamięci za parę lat tych zdjęć będzie o wiele mniej. Dobrze, że mikrofon moje wokale utrwala, on da mi to, czego nie da mi żaden aparat.
Na starość włączę, to będę marzył o tym, żeby tu wrócić, a łzy popłyną po twarzy. Na tym świecie jesteś jeden raz, to boli najbardziej, gdy przychodzi na ciebie czas. Ta, kiedy ujrzę słońce, ostatni blask, poczuję, że to już czas. Kiedy ostatni raz zamknę oczy, chciałbym czuć, że się cieszę, gdy pod powiekami zobaczę flesze, moje flesze.
Życie widzę je jak krótkie flesze. Zbyt szybko mijam je, zbyt szybko mijam każdy dzień. Uciekają mi te fotografie chwil i biegnę po nie, biegnę do nich, chcę zatrzymać ten czas.